Cześć, dzień dobry, witam Cię w drugim tygodniu naszego wyzwania. Mamy dzisiaj trening numer osiem i jest to ponownie pośladek. Zaczynamy na macie. Pamiętaj, aby dać suba oraz łapkę w górę. Połóż się na plecach, ręce wzdłuż tułowia, kolana są ugięte. Zaczynamy od shoulder bridge. Wyciągnij się, wydłuż do góry i kręg po kręgu w dół. Wykonaj osiem spokojnych powtórzeń. Pamiętaj, aby pośladki pchać jak najmocniej do góry, kolana do przodu. Chcemy przy okazji, oprócz wzmacniania tylnej taśmy, otwierać również nasze biodra. Przy ósmym zostań na górze. Mamy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Motylek na boki. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i w dół. cztery góra. I trzy, i dwa, i jeden. Zostań. cztery, trzy, dwa, jeden. Motyl. cztery, trzy, dwa i dół. Powtórzenie mamy dwa, jeden, zostań, dwa, jeden, motyl, dwa, jeden i po jednym powtórzeniu mamy góra, zostań, motyl, dół, góra, zostań, motyl, dół, góra, zostań, motyl, dół, góra, zostań, motyl i dół. Następnie przejdź ponownie do góry. Prawa noga idzie do góry, na fleksie prosta noga dół i puenta góra. Mamy flex siedem dół i do góry. I sześć, i pięć, i cztery, i trzy, i dwa. Ostatni i teraz zostań kolanem na wysokości drugiego kolana, jedna noga jest prosta, druga ugięta i maksymalnie wyciągnij się do przodu. Odłóż prawą nogę, lewa do góry i mamy flex dół i puenta góra. Flex dół, puenta góra. Jeszcze sześć i pięć, cztery pośladki wysoko i trzy i dwa. Ostatni, kolano do kolana i wyciągasz się maksymalnie w przód za stopą.
Odłóż nogę i luz dół. Ręce na potylicy, jesteśmy delikatnie wyżej i ponownie mamy pośladki osiem i siedem i sześć i pięć, cztery, trzy, dwa i zostań na górze pośladkami. Spotykamy się prawym łokciem i lewym kolanem, czyli połączenie shoulder bridge oraz criss-cross. Mamy osiem, ta sama noga. I siedem, i sześć, i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, druga. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni. Zroluj się kręg po kręgu w dół. Ręce wracają wzdłuż tułowia, ponownie pośladki góra. Przyciągnij lewą nogę do brzucha, wyprostuj do góry, flex w dół, puenta góra, przyciągnij i odłóż. Cały czas to samo. Przyciągnij, wyprostuj, flex dół, puenta góra, przyciągnij i odłóż. Jeszcze sześć, wyprostuj, flex, góra, ugnij, odłóż. Na siebie, góra, flex, góra, przyciągnij. Jesteśmy w połowie, na siebie, prosta, flex, góra, przyciągnij. Jeszcze trzy, na siebie, góra, flex, góra, przyciągnij. Ostatnie dwa, wyprostuj, flex, góra, przyciągnij. I ostatnie powtórzenie, mocno do góry, flex, góra, przyciągnij i odłóż. Druga noga, przyciągnij, wyprostuj, flex, góra, przyciągnij i siedem, przyciągnij, góra, flex, góra, na siebie i odłóż, przyciągnij, prosta, flex, prosta, przyciągnij, odłóż sześć i jeszcze pięć. Mam nadzieję, że dajesz radę. I cztery. I trzy. Jeszcze dwa.
Ostatni. I odłóż na matę. Przyciągnij oba kolana, delikatnie przeroluj się na boki i zroluj się do podporu. Jesteśmy w podporze i teraz zaczniemy sobie od odwodzenia, czyli ruch ugiętej nogi do boku. Mamy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i zostań. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i puls. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dół. cztery, trzy, dwa, jeden. Zostań. cztery, trzy, dwa i puls. cztery, trzy, dwa i dół. dwa, jeden, zostań. dwa, jeden, puls. dwa, jeden po jeden. Góra, zostań, puls i dół. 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 To samo w tył, ta sama noga. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy i dwa. I zostań. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i puls. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dół. Góra. cztery, trzy, dwa. Zostań. cztery, trzy, dwa i puls. cztery, trzy, dwa i dół. Góra dwa i jeden, zostań dwa, jeden, puls dwa, jeden, dół. Po jednym. Zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls. Druga noga. I lecimy do boku. Mamy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy i dwa. I zostań. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i puls. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dół. Góra cztery, trzy, dwa i zostań. cztery, trzy, dwa i puls. cztery, trzy, dwa i dół. Góra dwa, jeden, zostań dwa, jeden, puls dwa, jeden, pojedyncze. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls. Ostatni. Góra, zostań, puls i dół. Do tyłu. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery i trzy, dwa i zostań. cztery, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i puls. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i dół. Góra cztery, trzy, dwa i zostań. cztery, trzy, dwa i puls. cztery, trzy, dwa i dół. dwa, jeden, zostań dwa, jeden, puls dwa, jeden, dół, jeden, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Góra, zostań, puls i dół. Wyciągnij się, wydłuż w pozycji dziecka. Niech sobie nadgarstki odpoczną. I wychodzimy sobie na bok. Jesteśmy w side kicku bocznym na przedramieniu. Jesteśmy tutaj, pamiętaj, wysoko na barku. Unosisz nogę do góry. I teraz noga prosta góra. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ugnij. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Wyprostuj. cztery, trzy, dwa i ugnij. cztery, trzy, dwa. Wyprostuj. dwa, jeden, ugnij. dwa, jeden i pojedyncze. Ugnij. Wyprostuj, ugnij. Wyprostuj, ugnij. Wyprostuj, ugnij. Wyprostuj i mamy dół. To samo na drugą stronę. Zaczynamy, pamiętaj o barku, od nogi prostej, idziemy do góry i prosta osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ugnij. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, Trzy, dwa, wyprostuj. Dwa, jeden, ugnij, dwa, jeden, wyprost, raz, ugnij, raz, wyprost, raz, ugnij, raz, jeszcze dwa, jeszcze ugnij i po jednym jeszcze raz. Kładziemy się ponownie na plecy, ręce wzdłuż tułowia. Wyciągnij się znowu pośladkami jak najmocniej do góry. Wyciągnij, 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 wyciągnij. I powolutku, kręg po kręgu, dół. Jeszcze dwa. Wyciągnij jak najwyżej. I do dołu. Jeszcze raz mocno wyciągnij, dopnij maksymalnie pośladki i zroluj się do dołu. Teraz mniej więcej jak ręce wypuścisz całkiem w przód, to możesz sobie delikatnie sięgnąć piętę. Chcemy odsunąć o całą stopę nogi do przodu i zostać na piętach. Nawet jeszcze zaryzykuję troszkę dalej. Teraz wychodzimy do mostu. Dużo mocniej będą nam wychodzić pośladki i dwugłowe uda. Wyjdź, wydłuż i powoli dół. Jak zostaniesz na piętach, będzie jeszcze przyjemniejsza praca. Wyjdź do góry i powoli dół. I jeszcze raz góra. Wydłuż, wyciągnij i powolutku dół. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Ostatni. Wydłuż, wyciągnij. Powolutku kręg po kręgu w dół. Przyciągnij oba kolana do brzucha. Dociśnij, zostaw prawą nogę, lewą wydłuż, wyciągnij, prawą po skosie do boku. Ty się skręć w prawą stronę, mocno wyciągnij ten pośladek i wróć góra. To samo na drugą stronę. Przyciągnij mocno lewe kolano, przyciągnij następnie lewe kolano do prawej strony. Ty się obróć w lewą stronę, wyciągnij, wydłuż i oba kolana przyciągnij. I co? Już po bólu. Zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, jeśli jakimś cudem jeszcze tego nie robisz. No i oczywiście widzimy się na jutrzejszym treningu brzucha. Do zobaczenia.